Cześć Flumpty. Cześć Kangfus.
Hello there.
Cześć Birthday Boy. Ty... Ej, dobra, co to ma być za combo? Hej, cześć siemano, z tej strony Wilex i witam was potem na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w One Night at Flumpty's Hard Boiled Mode. Dosłownie nagrywam odcinek po odcinku, żebyście mieli od razu na bieżąco, bo robię sobie w tym momencie taki pseudomaraton, żeby jak najwięcej zmontować filmów, z warunku na to, że później zaczynam troszeczkę cięższą robotę i nie wiem, kiedy będą następne odcinki, więc po prostu zamiast się bawić w nagrywanie, to będę się bawił w montowanie. Mam nadzieję, że poprzednie filmy wam się podobały, a ja was zapraszam do oglądania. Hard Boiled Mode. Zaczynamy. Zobaczymy, co z tego będzie. Odpalam to pierwszy raz, proszę, niech to się nie pieprzy. Tak jak poprzednie. Okej. Ły, ale to on jest szybki. I pierwsze co na sufit. Te, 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 te. To jest piosenka z FNAFa ogólnie. Jak dobrze pamiętam. Te, ty, ty, te, ty, ty, ty. Albo była wykorzystana po prostu we FNAFie event. Na, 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 na. Na, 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 na. Zabiją mnie. Ja tutaj zaraz źle sobie skończę. Bo przyjdą i zabiją mnie. Jezu, jak ja fałszuję. Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? A dobra, po prostu clown przychodzi, spada jajko. Dobra, sama gdzie? To event. On już wychodzi?
Hello there.
O kurwa. Okej, mam ciary. Jest 12. Wiem, że to jest ciężki mode, ale bez przesady. Czyli typowo krótkie patrzenie na kamerę. Nie, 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 nie. Dobra. Wyłączamy.
Najlepsze jest to... Okej, cześć. Cześć. Już jest pierwsza. Najlepsze jest to, że mi dobrze mógłbym cały czas siedzieć tak na... Tak w ciemności. Okej, ale nie jestem w stanie... Nie, i stąd. Ale nie jestem w stanie, dlatego że... No, clown, żeby patrzeć, gdzie jest. I sowa. Jezus Maria! Ale... Z przypadku na to, że chcę być anonimowy, to nie widzieliście mojej reakcji. Ja podskoczyłem na krześle. Game over, easy. Ale to nie jest takie easy. Jeszcze raz. Mam czary. A lepsze jest to, że ja siedzę w ciemnym pokoju dla klimatu. Spadaj, jajko.
No!
Nie zasłaniaj mi sobie. Ja pierniczę. Oho! Już idzie clown. Węd czerwony. Anuluj, dobra. Już on wychodzi. Nie. Nie, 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 nie lubię tego. Jest dopiero 12. Dawaj, czasie szybciej zajebaniaj. Ja potrzebuję to jak najszybciej przejść. No i oczywiście skutecznie przejść. Halo? Nikt do mnie nie przychodzi, on przychodzi. Nieważne, nie mówiłem nic. Nic nie mówiłem. Cześć. Mówię, że nic nie mówiłem. Mnie tu nie ma. Idź, idź, idź. Mnie tu nie ma. Idź sobie. No. Kurde, ja nie wiem, który węd. Cześć. Dobra, dobry, co zaznaczyłem, ale ona musi tak polecieć. Ja pierniczę. A się ich zbierało. Zebrało. Dobrze, że on przyszedł później. Znaczy później. I w tym momencie, jak ja trzymałem to na niewidce. Kurwa, co ja mówię? Jak ja wyłączyłem światło. A on tu zaraz przyjdzie? Cześć. Cześć. Okej, fioletowy, dobra. Spadaj. On znowu idzie. Jest dopiero pierwsza. A co, on co godzinę przyjdzie? Spadaj! Ja już prawie połowę.
Ej, to mi się nie podoba. To mi się zdecydowanie nie podoba. Dobra. On już wychodzi, ten czerwony. Ajzaur, spierdzielaj. On tu zaraz przyjdzie. No. Ja wyłączam. Cześć. Ciebie to akurat się już tak nie boję. Dobra, jego się boję. Dobra, fioletowy. Poszła. Mi się wydaje, że on coraz mniej czasu ma. Ta muzyka nie podoba mi się. A już jest druga AM. On sobie będzie przychodził co godzinę. Tak mi się wydaje. Ja muszę tutaj być szybki. No, byłem teraz bardzo szybki, kuźwa. Okej, nie. No chodź. Idź już. Dziękuję. Gdzie? Czerwony? Jest czerwony, dobra. Nie tu, nie tu. Ile mu zostało? Dobra. On już wychodzi? Dobra. O, przyszedł już! Dobra, to jest ciężkie i to widać, że to jest ciężkie. Nie, idź stąd. On chociaż jeszcze tak się łapie za oczy, zanim on będzie wychodził. Dobra. Krankfus zaraz przyjdzie, dobra. Skoro sowa oberwała, to mogę się schować. Cześć, Flumpty. Cześć, Krankfus.
Hello there.
Cześć, Birthday Boy. Ty... Ej, dobra, co to ma być za combo? Jeszcze sobie brakowało. Nie! Szybko przyszedłeś, szybko poszedłeś. Dzięki, że wpadłeś. Jest trzecia, ja zaraz zdechnę. A jeszcze nie ma Goldena. Już... Czy ja go kuźwa wykakałem? Zdążyłem powiedzieć. Kuźwa. Nie, idź stąd, Flumpty. Krankfus i Golden. Idź.
Nie. Idź mi stąd. Ja muszę tutaj trzymać myszkę, ale to jest kurde Nie! O kurwa.
<laughs> Yeah, boy.
Okej, jestem w dupie. Jestem w dupie. Dobra, ja się wyłączam. Nie. Nie. Dobra. Cześć. A to jest ten węd? Nie! Jak ja jeszcze żyję? Ja się boję. Ja się sam. Tylko sobie. Ja pierdolę. Ja pierdolę, co to było? Ja przepraszam sąsiadów.
A few moments later.
Nie. Wiedziałem! Uuu, dobrze, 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 wytrzymam to, przetrzymam to, wygram to, proszę. Proszę. Sówka, nie wkurzaj mnie. Tutaj też kampus wchodzi. Proszę. Ostatnia godzina, zauważyłem, że zawsze jest najdłuższa. O nie. Proszę. Idź mi stąd. Sowa. Nie, idź. Nie! Mi się tak ręce trzęsą i pocą. Ty jeszcze nie wychodzisz, dobrze. Dobra. Muszę być gotowy na birthday boya przede wszystkim. Gdzie? Czerwony, dobra. Tu nie, tu nie. To. To jest zgane. Gdzie jest birthday boy? Birthday boy już idzie. Chowam się. Kuźwa! Jest piąta. Się boję. Dobra. Właśnie. Cześć. Idź stąd.
Sąsiedzi mnie zabiją.
2,000 years later.
Miałem już 3 jumpscare w tej grze, już mi wystarczy, nie chcę więcej. Nie potrzebuję więcej. Kurwa. Mać.
One eternity later.
Dobra, mam to. Sowa uderzyła, to mogę jak na razie tutaj poczekać. Nie wiem, kiedy będzie Krampus, nie wiem, kiedy będzie Izaur, właśnie ich wykrakałem. No dobrze. Dobrze, niech szybko sobie idą. Dobra, poszedł Golden. Dobra, nie. Najszybsze wyłączenie go to jest tu, ale kurde, kamerą też idzie. A kamera też mi się przydaje. Idź stąd. Proszę, ja mam ciutkę ponad połowę. Izaur na miejscu. Musiałem sprawdzić. Sowa jeszcze nie poszła, poszła. Dobra, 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 dobra. Teraz tak, teraz tak, dobra. Wyłączam się. Birthday boy, dawaj. I dawaj Krampus. Raz i dwa, dawaj. No. No chodź. Dziękuję. I sobie idź. Dobra. Sowa na fiolecie, dobra. Teraz Izaur też przyjdzie. A tu jest Birthday Boy, dobra. Jest piąta, proszę! Mam jeszcze kawalątek czego, no. Birthday Boy już się zmierza do mnie, chyba. No właśnie. Ty spadaj. Tutaj. Kurde, gdzie? Fiolet. Dobra, mam to. Gdzie? Tutaj? Dobra, wyłącza się. Wyłącza się to. Nie ma mnie. Cześć. Birthday Boy, tutaj Krampus. Izaur? Tak czy nie? Izaur? Się boję odpalić światło. Flumpty. Izaur, proszę. Chyba nie wiem, czy chcę. Muszę sprawdzić sowę. Dobra, już miałem klikać.
Sowa, dobra. Krankfus teraz. Sowa lubi, kurde, pod koniec, jak Krankfus ma się pojawić, ale trudno. Dawaj, Krankfus. Opaj, no. Kuźwa, jeszcze tutaj jeden. Jajko, spadaj, ty jesteś szybki, spadaj. Dobra, na szczęście zobaczyłem gdzie. Proszę. Włączę się. Włącz się, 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 włącz się. Nie! Jezus! Jezus, proszę, proszę, szósta, proszę, mi zostało, kurwa, malutko. Dobra, ja się wyłączam, nie. Proszę. Szósta, proszę. Ja wiem, że to jest najdłuższa godzina. Jest! O, ja pierniczę. O. Ile można było się męczyć z tym kuźwa jajkiem? Beating an egg. Kidnapped person wins Flumpty Bumpty's game. After countless citizens of New York have been abducted by the mysterious Flumpty Bumpty to play his rival hide and seek game, one has blasted Flumpty and earned the privilege of becoming Flumpty's new best friend. Allegedly, Flumpty has constructed a skinless, many-headed monster out of the corpse of his game's unfortunate past contestants. Okej, ja powiem tak, ja to rozumiem, ale wy sobie po prostu musicie to sami przetłumaczyć, bo to jest za trudne, żeby to wam wytłumaczyć po prostu. W dużym skrócie, bawił się ze mną z pracownikiem Hide and Seeka, a z poprzednich ciał tworzył nowe potwory. Może tak to w skrócie powiem. Ale przeszliśmy tą grę, więc mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!